Leśny trend w dekoracjach świątecznych. Dzień dobry, witam Was bardzo cieplutko na kanale Domowe Pasje Anki i zapraszam na leśną dekorację. I akurat wpasujemy się w trendy panujące na te święta, ponieważ oprócz tych czerwieni takich mocnych, ciemnych, rubinowych, bardzo modne w tym roku są leśne dodatki i naturalne dekoracje. W sklepach do kupienia jest bardzo dużo takich motywów leśnych, jak zwierzątka i lisy możemy powiesić, i sowy, i przeróżne zwierzaczki, różne rośliny, grzybów jest bardzo dużo też w sklepach, jako zawieszki, jako bombki. Także my przygotujemy sobie taką bazę pod takie dekoracje, bo patyk jest idealną dekoracją, na której moglibyśmy sobie powiesić takie leśne ozdoby. Więc pomyślcie też o takiej dekoracji w waszych domach. Wygląda pięknie, nawet jak się ją położy na komodzie. Na, na ten patyk można przyczepić później jakieś szyszki, można przyczepić bombki, zwierzaczki, przeróżne grzybki. Przepięknie będzie to wyglądać. Tak samo taki patyk możemy pod sufitem sobie powiesić. Na żyłce najlepiej, bo żyłki nie widać, chyba że mamy też wiszące wstążki z aksamitu na przykład, to można powiesić na aksamicie. Wtedy też to będzie wszystko ze sobą bardzo dobrze grało. Taka dekoracja u mnie najlepiej by pasowała na żyłkach i chyba ją sobie podwieszę, więc będę potrzebowała żyłki. I zobaczcie, mamy mech i naprawdę byłam w Action ostatnio i ten mech cały czas jest do kupienia i nie wiem jak w waszych sklepach, u nas cały czas dowożą, więc jest go pełno. I ja tutaj przykładam ten mech i zielonym drucikiem w ciemnej zieleni, takim cieniutkim, owijam sobie dookoła te patyki i na końcu patyka obetnę ten drucik i zawiążę supełek po prostu i schowam to, co mi wystaje, schowam w ten mech. I będę mieć bardzo pięknie przygotowany patyk do kolejnych, do dalszych dekoracji. Powiem Wam szczerze, że już nie mogę się doczekać świątecznego wystroju, świątecznych dekoracji w najpiękniejszym sklepie w Warszawie, jakim jest Flora Point. Także już niedługo pojawi się na kanale film, pojedziemy w odwiedziny do tego sklepu i zobaczymy, jak piękne dekoracje są przygotowane w tym roku. Jeżeli nigdy nie widzieliście filmu, ani nie byliście w tym sklepie, nie jesteście z okolic Warszawy, to zachęcam Was bardzo gorąco. Na kanale możecie znaleźć ten film. Tam chyba jest też tytuł bodajże Wizyta w najpiękniejszym sklepie w Warszawie, więc zapraszam Was bardzo gorąco do przejrzenia, jak było w zeszłym roku i zobaczymy sobie, jak będzie w tym roku. Ja może dam link do tego filmu też pod filmem, to będzie Wam łatwiej znaleźć dla tych, co nie widzieli. Subskrybujcie kanał, jest mi bardzo miło, że tak szybciutko Was przybywa. Na kanale pojawi się bardzo dużo jeszcze propozycji na przeróżne dekoracje świąteczne i będziemy dekorować. Później będę dekorować też swoją choinkę, to też zobaczycie, jaką ja będę mieć choinkę. I zastanawiam się, bo chyba będę mieć dwie różne na dwóch piętrach inne, więc zachęcam Was bardzo gorąco do zasubskrybowania kanału i naprawdę macie tutaj bardzo dużo przeróżnych podpowiedzi, propozycji, pomysłów na dekoracje. Codziennie pojawiają się nowe inspiracje, jak możecie wykorzystać szyszki, patyki, mech, także mam nadzieję, że te pomysły też Wam się przydają i zaczynacie już troszeczkę kombinować i myśleć, jakie dekoracje pojawią się w Waszych domach, jakie kolory będą panować. Wiem, że piszecie mi tam też, bardzo dziękuję Wam, jakie kolory w tym roku w Waszych domach będą królować. I pamiętajcie, trendy trendami, zawsze róbmy takie dekoracje, takie choinki, jakie nam jest najmilej, przy których nam jest najprzyjemniej spędzać czas, bo te choinki są dla nas, dla naszej rodziny, dla naszych znajomych, dla naszych chwil spędzonych przy tej choince, więc warto mieć takie choinki, takie dekoracje i ozdoby, jakie lubimy najbardziej. Ja lubię naturalne. W tym roku zobaczycie, jakie ja będę mieć kolory u siebie. Oprócz tych czerwieni, ciemnych takich i leśnych dekoracji. W tym roku bardzo modne też są dekoracje w czarnym i złotym kolorze. Zawsze metaliczne, połyskujące dekoracje, nawet bardziej niż brokaty, ale niestety sama nie potrafię zrobić metalicznego takiego odblasku, więc posiłkuję się brokatami, bo jednak bardzo lubię, jeżeli coś się mieni, coś delikatnie się błyszczy i jednak tego brokatu też używam do dekoracji. Jednak jest to taka pora roku, gdzie lubię, gdy się troszeczkę błyszczy, więc nie zaszkodzi, żeby ten połysk był. A wracając do trendów, bardzo modne też są takie dekoracje w stylu Hampton, czyli w takich beżach, delikatnych niebieskich, delikatnych pastelach.
Także każdy znajdzie coś dla siebie. Złoto zawsze z czerwienią się obroni i zawsze jest modne. I zobaczcie, wracając do naszej dekoracji, ja szyszki przywiązałam do drucika i ten drucik przywiązałam później na supełek normalnie. Przywiązałam do tego patyka i porobiłam te szyszki na różnych wysokościach. Zobaczcie, to są te szyszki, które poobcinałam z tych sosnowych gałązek. One mają tutaj jeszcze igiełki i tak naprawdę te igiełki powodują to, że nie widać tak bardzo tego drucika, który też jest taki zielony, cieniutki. I jak się zawiesi taką dekorację, ona naprawdę będzie pięknie wyglądać. Można opleść ją całą lampkami, można przymocować więcej szyszek przeróżnych wiszących. Można przymocować bombki, bo nawet bombki nie tyle co wiszące, pięknie wyglądałyby też bombki przymocowane do tych, do tego patyka, czyli takie większe, mniejsze w różnych wielkościach, przyklejone na klej. Tutaj mam bardzo dobre miejsce, żeby taką gałązkę powiesić, tylko potrzebuję żyłkę, bo jednak tutaj najlepiej by się prezentowało, gdyby tych żyłek nie było widać i gdyby te sznureczki nie były widoczne, więc żyłka jest najlepsza. I zobaczcie, ta dekoracja, czy będzie leżała na komodzie, czy ją powiesimy, ona będzie naprawdę bardzo dekoracyjna. I gdy mamy takie dekoracje jeszcze bardziej leśne, jak grzybki, wiewiórki, ptaszki, zobaczcie, jak to pięknie będzie wyglądać przyczepione do takiej gałęzi. Także taka moja propozycja dla Was na dzisiaj w takim trendzie leśnym. Mam nadzieję, że też Wam się spodoba. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Jestem bardzo ciekawa, jak dzisiejsza dekoracja Wam się podoba. Mech jeszcze na kanale się pojawi, bo to jest nie ostatnia dekoracja z mchem na te święta. Więc zapraszam bardzo serdecznie do obserwowania kanału. Dziękuję Wam ślicznie. Obejrzyjcie do końca. Pa, pa.